Halo, dzień dobry. Dzisiaj odcinek spekulacyjno-lorowy, w którym się skupimy na tym, co właściwie od jej pawliła Charlie w ostatniej animacji i co jest jej celem. Wymienione tutaj informacje są w sporej mierze moją interpretacją, która może być błędna, więc jeśli sądzicie, że coś źle kminie, dajcie znać w komentarzach. Zacznijmy może od tego, że aktualnie w Don't Starve mamy dwie zwalczające się siły. Księżyc, z którym się zdaje eksperymentować Wagstaff, oraz ich, z którymi bezpośrednio współpracuje Charlie. O nich wiemy zajebiście niewiele, jak na grę, która od dziesięciu lat opowiada swoją historię. Charlie i oni zarządzają całym cienistym syfem typu Fielweaver, Antyczny Strażnik, spowodowali też oni upadek antycznej cywilizacji, której ruiny zwiedzamy z taką wielką przyjemnością. Bezpośrednim symbolem ich jest antyczna brama, która się zdaje być niejako centrum ich mocy. Bardzo dużo informacji dostarcza nam przedstawienie, które jest symbolicznym przedstawieniem historii Charlie, Maxwella i ich. Nie będę tutaj się zagłębiał dokładnie w każdy aspekt przedstawienia, bo można tutaj długo gadać, ale najważniejsze jest to, że lustro symbolizujące ich rozmawia z laleczką, czyli Charlie, i twierdzi, że nie można go naprawić i było rozbite na długo, nim poznało Maxwella i nawet z jego mocą nie możemy ich naprawić. Wiemy, że lustro symbolizuje nich, bo już po tej kwestii narrator w postaci bramy mówi, cytuję, magiczne zwierciadło w końcu odnalazło kogoś, kto uwolni nich. I słowo dem jest napisane z wielkiej litery. Ewentualnie lustro mogło być po prostu wysłannikiem nich, reprezentować ich interesy i zarządzać ich mocą, albo to po prostu oni. Na jedno w sumie wychodzi. Reasumując, oni nie byli w pełni swoich sił na długo nim pojawił się Maxwell. A więc kto właściwie ich osłabił? Była to oczywiście antyczna cywilizacja. Klei podeszło w sposób bardzo kreatywny do tego, jak przekaże nam lore powiązany z antycznymi i udostępniło nam przy okazji zagadki Meteus Murale opisujące historię antycznych. Ponownie nie chcę tu się zagłębiać w detale, których jest bardzo dużo, ale najważniejsze jest to, że na przestrzeni czterech kolejnych murali antyczna brama, która ponownie jest rysowana jako źródło magii cienia pochłaniającego życie, no zepsuła się. Antyczni jak ją znaleźli, miała dwa równe ramiona, jak ją użytkowali, miała dwa równe ramiona, a jak upadli, to jedno się rozpadło, zupełnie jakby upadając próbowali w jakiś sposób powstrzymać ich, niszcząc antyczną bramę i pozbywając ich mocy. Ale udało im się to tylko połowicznie. I tak oto zaopatrzeni w piękne tło historyczne przechodzimy do właściwej animacji. Charlie podchodzi z szemranym uśmieszkiem do bramy i wyciąga cholerny schemat na antyczną bramę. Żeby było zabawniej, ten schemat pokazuje znacznie podrasowaną wersję, wcześniejsza miała pomiędzy ramionami szczelinę powietrzną, nowa ma jakiś pierdolnik, który łączy oba ramiona i odstające wichajstry do tentegowania. Nowa naprawiona antyczna brama ma za zadanie przywrócić im dawną moc, a być może uczynić ich jeszcze potężniejszymi niż kiedykolwiek. Ciężko określić, niestety tabliczka z wartościami znamionowymi jest nie po naszemu.
Charlie więc zgarnia kawałki Dreadstone'a, tworzy wicharisty do tentegowania i tuż przed złożeniem animacja się kończy, oczywiście cóż innego. Zatem co się stanie po złożeniu antycznej bramy i zwiększeniu mocy nich? Pojawią się cieniste wyłomy i Bóg jeden wie co wtedy. Tak jak Charlie zwiększa ich moc, odbudowując antyczną bramę, tak Wagstaff działa w Constant, budując swoje wynalazki, które zdają się zwiększać moc Altera, czyli Księżyca. Rywalizacja tych dwóch sił póki co idzie łeb w łeb i my jako gracze jesteśmy pomiędzy młotem a kowadłem i musimy przetrwać cokolwiek za cholerstwo na nas wyślą. Podczas ostatniego streama klejarze zdradzili sporo sekretów na temat cienistych wyrw i tego, jak mają wyglądać kolejne aktualizacje. Ma zostać dodany dziennik, w którym będziemy mogli sprawdzać wiadomości na temat mobów, przedmiotów i tym podobnych. Cieniste wyłomy mają się pojawiać w jaskiniach. Walka ma być bardziej skomplikowana, jak podczas koszmarnego świniłaka, gdzie mamy dwupunktowe obrażenia i podrzucanie gracza. Zbroje mają mieć set bonusy zwiększające obrażenia. Nowo dodany lunarny sprzęt ma być mocniejszy po tym, jak gracz go ulepszy. Lunarny i cienisty boss wyłażący z wyłomów. Rośliny są najsłabsze z całego zaplanowanego szamba. Każdy gracz będzie mógł wybrać pomiędzy cieniami a gestaltami, więc każda postać zapewne dostanie choćby minimalne drzewko umiejętności. Stronę będzie można zmienić, zmieniając postać w portalu. Wybranie strony zwiększa obrażenia przeciwko oponentom, a da ochronę przed swoimi. Lepsze narzędzia będą faktycznie potrzebne, czysty koszmar i blask będą potrzebne do wielu innych przedmiotów. Lunarna burza ma być upierdliwa. Póki co tyle, dziękuję serdecznie za oglądanie, zapraszam na kolejne filmy na kanale i cześć!